Pójdziemy spać, dam ci mleko. A jutro na pewno coś wymyślimy, co z tobą zrobić. Znajdziemy ci opiekuna, tak. Nic się nie martw. Nakarmimy ten twój mały.
Dotrzeć i osiągnąć cel, zapakować namiot, skrzynek przenieść stole, móc powiedzieć, że zadanie jest już wypełnione. Kompania, szykujemy obozowisko i raz, i dwa, i trzy, i cztery, raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Aha. To chyba tutaj, niedźwiadku. Zobaczmy. O, zobacz, tutaj mieszkają żołnierze. Mam nadzieję, że oni się tobą zaopiekują. Ale wiesz co? Żeby ten plan się udał, to byłoby miło, jakbyś był grzeczny. <laughs> Tak, do ciebie mówię, ty mały rozbójniku, co szalałeś całą noc. W ogóle nie dał mi spać. No, już żołnierze to ciebie nauczą dyscypliny. A dobra, teraz się szybko schowaj i bądź cichutko, tylko na chwileczkę, dobrze? Zrobimy niespodziankę. Aha. O, dzień dobry.
A, witajcie. A co was do nas sprowadza?
A, coś bardzo niezwykłego. Mam tutaj prezent dla armii Andersa, czyli dla was, polskich żołnierzy.
A?
Tylko, wiesz co, chyba musisz sam zobaczyć, co to jest. Powiem ci tylko tyle, że ten mały ktoś bardzo chce dołączyć do waszej armii. No, śmiało. Co tu się dzieje? Ojejku.
Jest jakiś podstęp? No jak to tak?
Nie, tylko po prostu wesoła niespodzianka jest.
O, no nie wiem.
No, no.
O, nie ma się czego bać.
Tak? O.
Malutki. Nie gryzie, prawda?
Nie wiem.
Gryzie?
A! Ojejku, ojejku, ojej, wystraszył się?
Oczywiście. Dobra, wystraszył się.
No bo to jest mały niedźwiadek, no nie ma się co dziwić.
Szeregowy Wojtek. Głośno! Szeregowy Wojtek. Super! Szeregowy. Wezwał nas generał Anders, by zebrać się, do domu iść. Misia spotkałem, kompana zyskałem, znowu nas powiódł nadziei ślad, a z nami szeregowy Wojtek Miś.
Nie słyszę.
Szeregowy Wojtek. Szeregowy Wojtek.
Skrzynie wszystkie przeniesiemy. Oj, i już do domu, zaraz jest czas na górę.